Oczywiście, to jakby co, y, zostaw subskrypcję oraz donata ze Ty już masz tam.
Piwo mi daj.
Tam masz z tyłu, kurwa, ci zajmie, kurwa, się przewrócisz.
No to mam do domu jedno, kurwa, trzymaj mnie.
No to masz do domu. No kurwa, kogo?
Trzymaj mnie.
Stój. Stoisz?
Stoję.
Do domu dostaniesz najpierw śmierć. Jak pójdziesz do domu, to dostaniesz.
Dobra, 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 dobra.
Jak nie, to kurwa nie dostaniesz. Kurwa, słuchaj mnie, bo ci naprawdę kurwa zrobię krzywdę.
I razem lecą!
Nie, nie,
Gogo mówiłeś coś wpłacił jeden złoty.
Zrobiłem.
Gogo mówiłeś, że nie jesteś pijany. Gogo chcesz jeszcze wyzerować jedno piwo za 25 złotych netto?
Zobacz to?
No. Nie, no normalnie, brutto.
Dobra. Dobra, da, dawaj. Bierzemy.
No dobra, ja mam przygotowane, odpierdol się ode mnie, bo ci kurwy kurwie.
Nie być mnie wykurwia.
No to kurwa weź tymi łapami nie twoje, siadaj z pizdą.
Ale nie chcę mnie, kurwa, nie chcę.
No to idź, kurwa. Mam stać się jaki chuj. Ja normalnie ci dam, mówię, że ci dam, ci dam, jeszcze masz, to masz jeszcze do domu.
Ja wiem, że mi dasz, o 25 zł za to dostaniesz. O, to, o, tu masz rację, tu mam jeden do domu.
No to ci mówię, otwórz okno. Bo śmierdzi, kurwa. I się wykąp.
Działasz?
Kiedy się kąpałeś go?
Tam ja wczoraj to się cztery dnia jeszcze.
Nie, wykąp się, kurwa.
Ja chcę koszulkę przyjść.